Weź 3 głębokie oddechy. Głęboki wdech przez nos i głośny, mocny wydech przez usta. Oddychaj równo i spokojnie. Wyobraź sobie, jak kroczysz leśną ścieżką. Stawiasz powoli krok za krokiem, wdychając świeże powietrze i nasłuchując odgłosów pękających pod twoimi stopami gałęzi, śpiewu ptaków czy szumu pobliskiej rzeki, w kierunku której powoli zmierzasz. Gdy dotrzesz już na brzeg rzeki, zatrzymaj się. Usiądź na ciepłej trawie i zamocz stopy lub dłoń w wodzie. Zamknij przy tym oczy i zwróć uwagę, co czujesz.
Woda to życie. To energia wytrwałości, kreacji i obfitości. To zasilenie w Tobie miejsc, które tego potrzebują, które wymagają na powrót ożywienia w Tobie. Pozwól sobie w tej chwili poczuć tę energię. Pozwól, aby przepłynęła przez całe Twoje ciało, w stałej Twojej uważności na odczucia, które się pojawią. Woda to życie, a sztuką życia jest płynąć z jego prądem. Sztuką życia jest pozwolić się prowadzić siłom znacznie potężniejszym niż my sami. To umiejętność poddania naszej woli w pełnym zaufaniu i z wiarą. Bezpieczne dopłynięcie do brzegu, na którym znajdziemy szczęście i spełnienie. Wejdź teraz do rzeki i połóż się na jej powierzchni i pozwól się unieść. Możesz wziąć również ponton, tratwę lub łódkę, tak abyś mógł się w niej swobodnie położyć. Poczuj, który sposób na ten moment jest dla Ciebie właściwy.
Unosząc się na wodzie, na tratwie czy łódce, poczuj, jak to jest kołysać się na jej falach, uniesiony w nieznane. Zamknij oczy, żeby w pełni oddać się tej chwili. Chwili zaufania we właściwy bieg życiowych wydarzeń. Poczuj, jak niesiony przez prąd rzeki, przez prąd życia, delikatnie omijasz przeszkody lub znajdujesz nową drogę, aby płynąć niestrudzenie dalej. Oddaj kontrolę rzece i zwróć uwagę, jak się z tym czujesz. A teraz wyobraź sobie, jak strumień rzeki stopniowo przeistacza się w skrzące iskierki, delikatny wodny pył, który unosi ciebie wyżej i wyżej, aż do gwiazd, ponad chmury.
Wciąż płyniesz, niesiony mleczną drogą w energii wszechistnienia. Czy woda płynąca korytem rzeki, czy mleczny pył wysoko w niebiosach, nie ma znaczenia, bo to wciąż jedno i to samo. To życie zapisane w kodach wszechświata. To, co na górze, to i na dole. To zawsze jedna i ta sama życiodajna energia niosąca Ciebie w bezwarunkowej miłości wprost do brzegu, na którym odnajdziesz to, czego pragniesz w głębi serca i co jest w Tobie prawdziwe. Więc daj się ponieść w zaufaniu boskiej mocy w Tobie, połączonej z wszechwiedzą. Daj się ponieść energii obfitości bogactwa doświadczeń. Daj się ponieść odżywczej energii kreacji i stwarzania. Oddychaj wolno i swobodnie.
Poczuj, jak stajesz się jednością z świetliście mlecznymi cząsteczkami rzeki życia. Poczuj, jak stajesz się jednością ze swoim życiem, z jednoczesną świadomością siły swojej woli, z poczuciem własnej sprawczości i decyzyjności, bo to od Ciebie wciąż zależy, jak ominiesz wystające z wody głazy, niczym przeszkody na drodze Twojego życia. Czy je płynnie i delikatnie opłyniesz, czy będziesz w nie z całą siłą swej złości tłuc i pienić się? To od Ciebie zależy, w którą stronę skręcisz na rozwidleniu dróg. Z pełną świadomością, że każdy Twój wybór jest właściwy, ponieważ jest on zgodny z Tobą w tym momencie, w tej chwili Twojego bycia. Oddychaj równo i swobodnie i płyń w lekkości swego bytu, w bezwarunkowym połączeniu z magią życia.
Gdy będziesz gotowy, wróć w myślach do swej postaci w fizycznej formie, unoszącej się na aksamitnych falach rzeki. Jeśli wcześniej wybrałeś ponton lub łódź, może teraz nie będzie ona już Tobie potrzebna. Zwróć uwagę, jak teraz się czujesz. Rzeka powoli kieruje Ciebie ku brzegowi. Możesz jeszcze usiąść lub położyć się na trawie i poczuć energię Matki Ziemi przepływającej przez Twoje ciało. Poczuć miękkość trawy i ciepło promieni słonecznych na twarzy. To jest radość życia. To jest spełnienie w byciu w tu i teraz. Gdy będziesz gotowy, powoli wyjdź z medytacji. A ja dziękuję Tobie, że jesteś.